Cześć, witam na kanale infouprawa. Uprawa truskawki i bardzo ważna jej pielęgnacja, czyli cięcie, usuwanie tych właśnie kiepskich listków i nie tylko. Posłuchajcie dzisiaj, jak ja to robię, bo jest wiele sposobów. Pokazywałem już zresztą no, większość z nich, w sensie, że nie wiem, ciąłem wszystko, ciąłem trochę, ciąłem tak, ciąłem tak, efekty były podobne. Teraz usuwam wszystko jednym sposobem i ten właśnie mój sposób zobaczycie. Więc posłuchajcie, zobaczcie sobie tutaj, mamy tutaj starsze właśnie takie, to, to wszystko trzeba pousuwać i zależy od tego, czy mamy młode krzaki, czy mamy starsze. No ja mam, mając takie starsze, no mi się tutaj nic nie stanie. Ja to sobie, wiecie, mogę rwać, to nie wyjdzie. Jeśli, o, tutaj jest jeszcze taki, co się, takie truskawki, co się rozmnożyły, no w, za, w zasadzie to, to mam dwie nowe, jakbym chciał je posadzić teraz. I, i nie tylko, bo tutaj mamy choćby następną i to jest ważne, żeby to usuwać, bo cała siła ma się skupić tylko na tej truskawce, nie na tych, które tutaj, na tych bocznych, tylko na tej truskawce matecznej. Więc na początku usuwamy wszystkie te pędy, które chcą się rozmnażać, usuwamy też wszystkie liście, które są takie bardzo brzydkie. I to sobie tutaj, i do tego sobie tutaj przejdziemy. No mogę sobie użyć sekatora. O, wiecie, mogę sobie złapać, nie wiem, ciąć to tamten. Ja wolę to sobie rwać yy, po troszku. O, tak. Usuwam na szybko. Tak, żeby, wiecie, no rok, rok temu jak nagrałem filmik, to mu, musiałem się spieszyć do pracy. W tym roku już nie muszę, bo yy, robię tylko właśnie to, to co lubię. Więc tutaj Was zapraszam oczywiście do zakupu mojej książki, do zakupu mojego kalendarza, moich książek już, planer warzywnika, tak żeby, jeśli chcecie mnie oczywiście wesprzeć, zbieram na dom, na dom z wielkim polem. I tutaj macie tak, o, usuwam wszystko, wszystkie takie stare, jak również też takie liście. To tutaj oczywiście potrzebne nie jest. O, mogę sobie tak właśnie złapać, ciachać, nawet jakbym więcej poobcinał tro, troszeczkę, to jest żaden problem. O. Żaden problem to nie jest dla tej tru-, truskawki. Pousuwam trochę więcej. Tutaj w zasadzie można rzec, że, że to jest taka troszeczkę dowolność, chociaż może i nie do końca, ale moglibyśmy nawet ściąć wszystko. Jednak według mnie lepiej jest nie ścinać wszystkiego. Tutaj już sobie w miarę to pousuwałem. O, mamy to tak, tutaj następna, bo zaraz tu będę jeszcze dalej robił, ale chcę, żebyście mieli taki fajny tutaj obraz. Tak to sobie teraz tutaj wygląda. Usuwam wszystkie takie, które są, y, które są brzydkie, czyli takie.
Nie wiem, jest brzydki liść, to wszystkie te liście usuwam. Zostawiam tylko trochę nowych, młodych listków, natomiast wszystkie te, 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 te kiepskie usuwam. O, wszystko tak, nie patrząc aż tak, nic się tutaj nie stanie. I tutaj jeszcze to właśnie, takie listki, takie. Zostawiamy tylko takie troszeczkę młode, a te to właśnie takie brzydkie wszystkie usuwamy. Czy usuniemy trochę więcej, czy usuniemy trochę mniej, żaden to jest problem. Nie ma to takiego aż, aż takiego właśnie znaczenia. Więc to tutaj sobie tak to y, wygląda. O, zobaczcie sobie tak. No i takie sobie tutaj truskawki zostawiłem. Jeśli tu coś jest, jeśli tu coś się rozmnożyło nawet z tego, tego, to tutaj to, to y, zostawiam. Wygląda to, to właśnie tak. Zacznie to pięknie rosnąć już lada moment, y, w dwa tygodnie, trzy, to już będzie ładnie wyglądało. Tak, tak. I przechodzimy jeszcze, jeszcze dalej. Jeszcze tutaj do tej jednej, zobaczcie sobie, o tak idzie samo, to tak jakby się rwie. O, pyk, pyk. Tak to tutaj wygląda. Usuwamy wszystkie te brzydkie. Jeśli się złapie jakiś taki ładny, to jest trudno. I w zasadzie to już pielęgnacja jest teraz zakończona. Pewnie słychać, jak ktoś tam piłą tnie, więc przepraszam za ten hałas, ale niezależny ode mnie. No i pięknie tak to tutaj wygląda. No i jeszcze z innego miejsca, z innej perspektywy truskaweczkę sobie pousuwam. O, tak, tak, starsze, takie, pyk, usuwamy szybciutko. Tak, tak, o, tak, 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 o, pyk. Pousuwane już w zasadzie wszystko. Mógłbym oczywiście robić to wolno, ale tak jak mówię, nic się tutaj nie, nie stanie, to już są starsze krzaki. One według teorii y, powinny już nie plonować, tak? Ale u mnie w praktyce plonują one bardzo dobrze i w tym roku też jeszcze zaplonują mimo swojego wieku, mimo swoich lat, to będą plonowały, myślę, że jeszcze przez lata na tym samym stanowisku bardzo dobrze. Tutaj ważne jest właśnie, żeby uzupełnić składniki pokarmowe. Też będę o tym, o tym mówił, bo truskawki są żarłoczne. Tutaj jednak skupmy się tylko właśnie na, na tym usuwaniu liści, takich wiecie, gorszych, tak żeby to przygotować właśnie do wiosny, a dopiero później będzie temat właśnie nawożenia, podlewania, pielęgnacji całej. Będę o tym wszystkim mówił, bo to też jest naprawdę bardzo, ale to bardzo istotne, żeby o to dobrze dbać, żeby o te truskawki dobrze dbać, bo jak o nie dobrze zadbamy, to one nam się odwdzięczą. A tak jak nie będziemy dbali, zostawimy je, no to będą kiepskie. No tutaj, nie chwaląc się, bardzo dobre plony mam co roku, ale ja o to dbam. Ja o to dbam, więc, więc dobrze to wszystko rośnie. No tak to tutaj zostało, tak na szybko.
Jest ok. I tutaj ostatnia ta truskaweczka i Wam podziękuję. O, tak, to tutaj ten pyk. Ostatnia sztuka. Pyk, pyk. Nie ma co tutaj więcej mówić. Po prostu róbcie to, działajcie. Teraz jest dobry termin. Przełom lutego i marca. Teraz jest ciepło. Możecie to zrobić w marcu. W marcu, ale tak wiecie, w, po, w połowie marca, pod koniec marca to już taki wiecie, lepiej by było już, już, to, już to zrobić, więc początek marca jest bardzo dobry. Przełom luty i marzec jest bardzo właśnie dobrym terminem, żeby taki zabieg tutaj wykonać. I mimo tego, że te truskawki już są u mnie starsze, to jeszcze w tym roku i jeszcze przez kilka lat wierzę w to, że bardzo dobrze zaplonują. A ja zawsze robię właśnie takie filmy od początku do, do, do końca. Zresztą niedawno był właśnie taki filmik przedstawiający poprzedni rok uprawy. Też będzie z uprawy w beczce. I co mówię, no to później jest wery-, weryfikacja, czy dobrze to powiedziałem, czy to się sprawdziło. No i, no i miejmy nadzieję, że się sprawdzi. Tak te truskawki wyglądają. Zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału infouprawa. Pozdrawiam.